Hybrydowy styl życia nie jest dla wszystkich. Jak sprawić, żeby wyjścia do domowego biura były bardziej ekscytujące? Mam pewien pomysł. Oto on, Yoga AIO 7. I zanim zapytacie, po co mi komputer stacjonarny, pozwólcie, że zrobię to. Obrotowy ekran to zdecydowanie czynnik wow, ale Yoga AIO 7 jest niezwykły również pod innymi względami. Wrażenie robi również specyfikacja. Oto pierwszy 27-calowy monitor o rozdzielczości 4K z 99% przestrzenią kolorów Adobe RGB i 99% paletą DCI-P3 o rozdzielczości 400 nitów. Co to oznacza? Tylko spójrzcie. Wrażenia potęguje design. Ekran okalają cieniutkie ramki, samo urządzenie jest smukłe i nie zajmuje wiele miejsca. Co ważne, 100% tkaniny rPET wykorzystanej w produkcji komputera pochodzi z recyklingu. Sam monitor można ustawić w orientacji poziomej lub pionowej jednym ruchem ręki. Wyświetlany aktualnie obraz sam odnajdzie orientację. Yoga AIO 7 ma również spory zakres ruchu, jeśli chodzi o dostosowanie wysokości ekranu i kąta nachylenia. Na uwagę zasługuje również 5-megapikselowa kamera z podczerwienią i manualną przesłoną. Za jej pomocą można bezpiecznie logować się do systemu Windows, a w razie potrzeby zdemontować. Pod względem komfortu pracy 27-calowy ekran zawsze wygra z laptopem. Nie jest jednak tak, że Yoga AIO 7 chce Was przykuć do domowego krzesła. Wręcz przeciwnie, bardzo dobrze dogaduje się z laptopem, łącząc się z nim za pomocą USB-C. W ten sposób można urządzenie mobilne naładować albo udostępnić wzajemne dyski i w ten sposób tworzyć kopie zapasowe. Oczywiście Yoga AIO 7 potrafi się również dogadać bezprzewodowo, na przykład ze smartfonem. Relacje przeglądane na wielkim ekranie zdecydowanie zyskują nowy wymiar. Ale, ale, praca to nie wszystko. Skrót AIO w nazwie przecież zobowiązuje. I choć all-in-one nawiązuje do połączenia monitora i komputera, to w przypadku Yogi AIO 7 możemy równie dobrze mówić o połączeniu pracy i dobrej zabawy. Szybki procesor AMD Ryzen 5 56000H oraz zintegrowana karta graficzna Radeon to zaproszenie do multitaskingu. Tworzenie prezentacji przy jednoczesnym udziale w telekonferencji nie będzie problemem. Wspomniane wcześniej parametry ekranu wraz z głośnikiem marki JBL zadowolą z kolei każdego fana seriali i filmów. I to chyba kończy dyskusję na temat tego, czy Lenovo IdeaCentre Yoga AIO 7 przyda Wam się w domu. Znaczy w biurze.